Dysponujemy danymi za drugi kwartał, czyli pierwsze półrocze 2016 roku i bardzo mocno po wynikach, które zyskujemy od ponad 97% zakładów ubezpieczeń działających w tym obszarze, te dane pokazują nam jedną bardzo ważną rzecz. Bardzo duży wpływ regulacji na to, co oferujemy dzisiaj klientom i w jakiej formule. W dziale pierwszym wielokrotnie już te wyniki były bardzo wysokie. W tym roku widać bardzo duży spadek składki. Rok do roku mamy 28% spadku przypisu składki w obszarze bancassurance, natomiast cały rynek ubezpieczeń na życie w dziale pierwszym stracił 17%, co pokazuje, że ubytek z przypisu składki w dziale pierwszym, w ubezpieczeniach na życie jest dużo większy i ta wartość 28% spadku przypisu składki bardzo prosto komunikuje się z utratą przypisu w dziale produktów inwestycyjnych UFK. Dla całego rynku również 28% obniżyła się ta wartość przypisu składki, co powoduje jakby, że to są główny powód obniżenia przypisu składki w dziale pierwszym. W dziale drugim widać zmianę sposobu zawierania umów. 2 lata temu 80% umów było zawieranych w formule grupowej. Obecnie po dwóch kwartałach widzimy, że 80% umów jest zawieranych w formule produktów indywidualnych. Wraz ze wzrostem w tym półroczu 2016 pierwszym wzrosły kredyty hipoteczne i z tym się wiąże wzrost składki za ubezpieczenia związane z ubezpieczeniem nieruchomości i z ubezpieczeniami finansowymi, z pomostem niskim wkładem. Natomiast pozostałe produkty widać, że wszystkie zakłady ubezpieczeń poszukują swojej drogi i w sposobie oferowania, w kanałach dotarcia do klienta, jak również w sposobie znalezienia odpowiedniego produktu dla swoich klientów. Myślę, że będziemy mieć dwa kierunki. Pierwszy to ja to nazywam materializacją produktów, czyli ten produkt oferowany klientowi musi być oferowany, produkt, który jest zrozumiały, prosty, łatwy do zrozumienia przez klienta, a także łatwo osiągalne musi być świadczenie z tego produktu. Musimy zmienić sposób komunikowania się z klientem. Klient musi wiedzieć, że jest ważny dla zakładu ubezpieczeń. Drugi kierunek rozwoju, w którym na pewno branża będzie podążać, to jest digitalizacja ubezpieczeń w sektorze bancassurance. Dzisiaj zakłady ubezpieczeń mają problem z oferowaniem produktów z przyczyn formalnych. Najpierw klient musi otrzymać ogólne warunki, następnie możemy pozyskać zgodę na przedstawienie oferty i dopiero możemy rozmawiać o ofercie. Czyli jest to bardzo duży dystans do tego, co dzisiaj mogą robić banki. Jeden z banków z pierwszej piątki W czasie jednego kwartału potrafi wykonać 7 milionów operacji związanych z produktami bankowymi. Zakłady ubezpieczeń muszą pokonać tą drogę, ale najpierw musimy porozumieć się z nadzorem oraz z ustawodawcą, w jaki sposób najbezpieczniejsze oferować te produkty w sposób taki, który będzie nadążał za potrzebami dzisiejszego społeczeństwa, czyli w sposób mobilny, szybki, łatwo dostępny. Myślę, że najlepszym będzie życzeniem dla nas to, żebyśmy znaleźli dobrą drogę, która mieści się w granicach prawa i pozwoli nam się rozwijać, a tak, żeby dotrzeć do klientów i pokazywać, co jest ważne w ubezpieczeniach, że my tych klientów chronimy, że jesteśmy po to, żeby im pomagać i myślę, że jeżeli to się spełni, to będą to najlepsze życzenia i jakby najlepszy rezultat tych naszych spotkań na konferencjach Bancassurance.